Jan, słuchaj uważnie. Deweloper naciska, żebyśmy oddali ten sektor do poniedziałku. Masz czyścić półki od 400 do 600. Wszystko, co ma pieczątkę sprzed 1990, leci do niszczarki w furgonie. Nie czytaj, nie analizuj. Po prostu pakuj.
Przyjąłem, zaczynam od poziomu drugiego.
Ruszaj się. Nie chcę tu nocować. Ten pył włazi wszędzie.
Staszek widzi tylko papier i nadgodziny. Chce spalić przeszłość i wrócić do domu. Ale ja czuję, że ten sektor ma inny zapach. Zapach czegoś, co zostało tu zamknięte z konkretnego powodu. W 1989 roku ktoś się bardzo spieszył, żeby to miejsce zniknęło z map. Teraz ja mam dokończyć robotę, ale najpierw muszę sprawdzić, co tak bardzo chcieli ukryć.
Jan, co tam u ciebie? Poziom -1 prawie czysty.
Przyjąłem, mam mały opór na prowadnicach regału 590.
Ten beton ma uszy.
Brak w ewidencji centralnej. Kogo wy tu trzymaliście?
Pospiesz się.
Staszek, mam opóźnienie. Zasada jest prosta, czego nie ma w rejestrze, nie istnieje.
Punktualnie co do sekundy, Jan. Usiądź, zdejmij bluzę.
Melduję się na sesję, przydział 15:30.
Przestań z tym meldowaniem. Nie jesteśmy na placu apelowym. Jesteś blady, masz tachykardię i ledwo trzymasz pion. Co ty robisz w tym Grodźcu?
Sektor B12. Procedura utylizacji. Rozpoznajesz ich?
Jan, to była kiedyś jednostka mojego ojca.
Zgodnie z rozkazem zawartość sejfu podlega zniszczeniu.
Kładź się. Jeśli będziesz dalej kopał w tym betonie, żaden fizjoterapeuta cię nie poskłada. Twój organizm już teraz odmawia posłuszeństwa.